Parsza Bahalotcha. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Powiedz Aaronowi, a objaśnij mu. Gdy będziesz zapalał lampy, to ku przedniej stronie świecznika świecić powinno siedem lamp. I uczynił tak Aaron. Ku stronie przedniej świecznika zapalił lampy jego, jako rozkazał wiekuisty Mojżeszowi. A oto robota świecznika. Kuty on był ze złota, od słupca do kwiatów jego kuty był. Podług wzoru, który pokazał wiekuisty Mojżeszowi, zrobił on świecznik. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Oddzielisz Lewitów spośród synów Izraela, a oczyścisz ich. A tak postąpisz z nimi, by oczyścić ich. Pokrop ich wodą oczyszczającą. I niech ogolą brzytwą całe ciało swoje. I niech wypiorą szaty swe, a trzymają się w czystości. I niechaj wezmą cielca młodego z ofiarą jego śniedną, mąki przedniej zaczynionej oliwą. Drugiego zaś cielca młodego weźmiesz sam, na ofiarę zagrzeszną. I przywiedziesz Lewitów przed przybytek zboru, a zgromadzisz cały zbór synów Izraela. I przywiedziesz Lewitów przed oblicze wiekuistego i położą synowie Izraela ręce swe na Lewitów. I spełni Aaron nad Lewitami przedstawienie przed wiekuistym od synów Izraela, aby zaczęli sprawować służbę wiekuistego. Lewici zaś położą ręce swe na głowy cielców, po czem spełnisz jednym ofiarę zagrzeszną, a drugim całopalenie wiekuistemu dla oczyszczenia Lewitów. I postawisz Lewitów przed Aaronem i przed synami jego, a spełnisz nad nimi przedstawienie wiekuistemu. I tak oddzielisz Lewitów spośród synów Izraela, a będą moimi Lewici. A potem wejdą Lewici, aby służyli w przybytku zboru, gdy ich oczyścisz i spełnisz nad nimi przedstawienie. Albowiem oddani mi oni zupełnie spośród synów Izraela, miasto każdego rozwierającego łono, każdego pierworodnego z synów Izraela wziąłem ich sobie. Gdyż mojem wszystko pierworodne z synów Izraela, tak z ludzi jak z bydła, dnia, któregom poraził wszystkich pierworodnych w ziemi Micraim, poświęciłem ich sobie. Przyjąłem zaś Lewitów miasto wszystkich pierworodnych u synów Izraela. I oddałem Lewitów jako przydanych Aaronowi i synom jego spośród synów Izraela, aby pełnili służbę za synów Izraela w przybytku zboru i ochraniali synów Izraela tak, aby nie spotkała synów Izraela klęska, gdy przystępować będą synowie Izraela do świątyni.
I postąpili tak Mojżesz i Aaron i cały zbór synów Izraela z Lewitami. Wedle wszystkiego, co przykazał wiekuisty Mojżeszowi o Lewitach, tak postąpili z nimi synowie Izraela. I oczyścili się Lewici, i wyprali szaty swe, i spełnił nad nimi Aaron przedstawienie przed wiekuistym. I rozgrzeszył ich Aaron, aby uczynić ich czystymi. Po czem przystąpili Lewici do spełnienia służby swojej w przybytku zboru, przed Aaronem i przed synami jego, jako rozkazał wiekuisty Mojżeszowi o Lewitach, tak postąpili z nimi. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Oto co do Lewitów, od dwudziestu pięciu lat i wyżej przystąpi każdy, by trzymać kolej na służbie przy przybytku zboru, a od pięćdziesiątego roku wróci z kolejnej służby i służyć więcej nie będzie. Może wtedy usługiwać braciom swoim przy przybytku zboru, w utrzymywaniu straży, lecz roboty wykonywać nie będzie. Tak postąpisz z Lewitami co do urzędowania ich. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi na pustyni Synaj, roku wtórego po wyjściu ich z ziemi Micraim, miesiąca pierwszego, i rzekł: Niechaj spełnią synowie Izraela ofiarę paschalną w oznaczonym czasie. Czternastego dnia miesiąca tego, ku wieczorowi, spełnicie ją w oznaczonym czasie, wedle wszystkich obrzędów i wedle wszystkich przepisów jej spełnicie ją. Powiedział tedy Mojżesz synom Izraela, aby spełnili ofiarę paschalną. I spełnili ofiarę paschalną pierwszego miesiąca, czternastego dnia miesiąca ku wieczorowi na pustyni Synaj. Zupełnie tak, jak rozkazał wiekuisty Mojżeszowi, uczynili synowie Izraela. Ale okazali się tacy, którzy się zanieczyścili byli przy zwłokach ludzkich, także nie mogli spełnić ofiary paschalnej dnia tego. Przystąpili tedy do Mojżesza i do Aarona w tenże dzień i rzekli ludzie ci do niego: Myśmy zanieczyszczeni przy zwłokach ludzkich, czemu mamy być upośledzeni, abyśmy nie przynieśli ofiary wiekuistego w oznaczonym czasie w pośród synów Izraela? I odpowiedział im Mojżesz: Postójcie, a usłyszę, co rozkaże wiekuisty względem was. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Powiedz synom Izraela, a objaśnij im. Jeżeli by się ktokolwiek zanieczyścił przy umarłym, albo będąc na drodze dalekiej z was, albo potomków waszych, chciałby spełnić ofiarę paschalną wiekuistemu, miesiąca drugiego, czternastego dnia ku wieczorowi niechaj spełnią ją. Z przaśnikami i gorzkimi zioły niechaj spożyją ją.
Nie zostawią z niej do rana, a kości nie złamią w niej, według wszystkich obrzędów ofiary paschalnej niechaj spełnią ją. Kto wszakże czystym jest i w drodze się nie znajduje, a zaniedba spełnić ofiarę paschalną, wytrąconą będzie dusza ta spośród ludu swego, ponieważ ofiary wiekuistego nie przyniósł w oznaczonym czasie, grzech swój poniesie. A jeśli zamieszka u was cudzoziemiec, a zechce spełnić ofiarę paschalną wiekuistemu według obrzędu i wedle przepisu paschalnego, niechaj spełni ją. Ustawa jedna niechaj będzie dla was, tak dla cudzoziemca, jak i dla krajowca. W dzień tedy wystawienia przybytku okrył obłok przybytek nad namiotem świadectwa. A z wieczora bywało nad przybytkiem jakby widmo ognia, aż do rana. Tak bywało ustawicznie. Obłok okrywał go, a widmo ognia nocą. A zaledwie wznosił się obłok z nad przybytku, śladem jego wyruszali synowie Izraela. W miejscu zaś, gdzie stawał obłok, tam stawali obozem i synowie Izraela. Wedle rozkazu wiekuistego wyruszali synowie Izraela i wedle rozkazu też wiekuistego stawali obozem. Przez cały czas pozostawania obłoku nad przybytkiem stawali i oni obozem. A choć zostawał obłok nad przybytkiem przez dłuższy czas, to jednak przestrzegali synowie Izraela straży wiekuistego, a nie wyruszali. Zdarzało się, że zostawał obłok przez dni kilka nad przybytkiem. Oni wszakże wedle rozkazu wiekuistego stawali obozem i wedle rozkazu wiekuistego wyruszali. Zdarzało się też, że zostawał obłok tylko od wieczora do rana. Podnosił się zaś obłok nad ranem, a oni wyruszali. Albo też, że zostawszy przez dzień i noc się podnosił obłok, to i oni wyruszali. A jeżeli dwa dni, albo miesiąc, albo rok, dopóki był obłok nad przybytkiem, zostawając nad nim, stawali i synowie Izraela obozem i nie wyruszali. A dopiero gdy się wznosił, wyruszali. Wedle rozkazu wiekuistego stawali obozem i wedle rozkazu wiekuistego wyruszali. Straży wiekuistego przestrzegając wedle rozkazu wiekuistego przez Mojżesza.
I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Przygotuj sobie dwie trąby srebrne. Ku tej roboty przygotujesz je, a niechaj służą ci do zwoływania zboru i do zwijania obozów. Gdy uderzą przeciągle w obie, podąży do ciebie wszystek zbór do wnijścia przybytku zboru. A jeżeli by w jedną tylko przeciągle uderzono, podążą do ciebie naczelnicy, wodzowie tysięcy Izraela. A gdy uderzycie na trwogę, wyruszą obozy, obozujące ku wschodowi. A gdy uderzycie na trwogę po raz drugi, wyruszą obozy obozujące ku południowi. Na trwogę niech uderzą, gdy będą miały ruszyć w pochód. A gdy wypadnie zwołać zgromadzenie, uderzycie przeciągle w trąbę, lecz nie na trwogę. Synowie zaś Arona, kapłani, uderzać mają w trąby. A będzie to wam ustawą wieczną w pokoleniach waszych. A gdy wystąpicie do walki na ziemi waszej przeciw wrogowi, który by wrogował wam, uderzcie na trwogę w trąby. A tem przypomnijcie się przed wiekuistym Bogiem waszym i ocaleni będziecie od nieprzyjaciół waszych. W dzień też radości waszej i w uroczystości wasze i na nowiu miesięcy waszych uderzać wam w trąby, przeciągle przy całopaleniach waszych i przy ofiarach waszych opłatnych, a będzie to wam wspomnieniem przed Bogiem waszym. Jam wiekuisty, Bóg wasz. I stało się roku wtórego, miesiąca wtórego, dwudziestego tegoż miesiąca, że wzniósł się obłok z nad przybytku świadectwa. I wyruszyli synowie Izraela w pochody swoje z pustyni Synaj, a stanął obłok na pustyni Paran. Wyruszyli wtedy po raz pierwszy, wedle rozkazu wiekuistego przez Mojżesza. I ruszyła chorągiew obozu synów Jehudy pierwsza z zastępami swoimi. A nad zastępem jego Nachszon, syn Aminadaba. A nad zastępem pokolenia synów Izachara Netaniel, syn Cuara. A nad zastępem pokolenia synów Zebulona Eliab, syn Helona. A był rozłożonym przybytek. I wyruszyli synowie Gerszona i synowie Merarego niosący przybytek. Poczem ruszyła chorągiew obozu Reubena z zastępami swoimi, a nad zastępem jego Elicur, syn Szedeura. A nad zastępem pokolenia synów Szymeona Szelumiel, syn Curyszadaja. A nad zastępem pokolenia synów Gada Eliasaf, syn Deuela.
Zatem ruszyli Kahatydzi, niosący świątynię. Ci zaś ustawiali przybytek aż do nadejścia ich. Następnie ruszyła chorągiew obozu synów Efraima z zastępami swoimi, a nad zastępem jego Eliszama, syn Ammichuda, a nad zastępem pokolenia synów Menaszy Gamliel, syn Pedacura, a nad zastępem pokolenia synów Biniamina Abidan, syn Gideoni. Zatem ruszyła chorągiew obozu synów Dana, będąca w obwodzie wszystkich obozów z zastępami ich. A nad zastępem jego Achiezer, syn Amiszadaja. A nad zastępem pokolenia synów Aszera Pagiel, syn Ochrana. A nad zastępem pokolenia synów Naftali Achira, syn Enana. Oto pochód synów Izraela wedle zastępów ich. I tak ciągnęli. I rzekł Mojżesz do Chobaba, syna Reuela, Midianity, teścia Mojżesza: Wyruszamy do miejsca, o którem rzekł wiekuisty. Oddam je wam, pójdź z nami, a wyświadczym ci dobro, gdyż dobro zapowiedział wiekuisty Izraelowi. On wszakże odpowiedział mu: Nie pójdę, lecz do kraju mojego i do rodzinnego miejsca mojego wrócę. I rzekł: Nie opuszczajże nas, bo wiedząc, gdzie byśmy obozować mogli na pustyni, będziesz okiem naszym. Jeżeli byś poszedł z nami, to z dobrego, które wyświadczy wiekuisty nam, wyświadczym i tobie. I wyruszyli od góry wiekuistego na drogę trzech dni. A Arka Przymierza Wiekuistego ciągnęła przed nimi w drodze trzydniowej, aby upatrzeć im miejsce odpoczynku. Obłok zaś wiekuistego był nad nimi we dnie, gdy wyruszyli z obozu. I bywało, gdy wyruszała arka, mawiał Mojżesz: Powstań wiekuisty, a niech rozproszą się wrogi twoje, a pierzchają nieprzyjaciele twoi przed obliczem twojem. A gdy stawała, mawiał: Wróć wiekuisty, między krocie tysięcy Izraela. Ale gdy począł lud utyskiwać niegodziwie w uszach wiekuistego, usłyszał to wiekuisty. I wspłonął gniew jego, i zapalił się wpośród nich ogień wiekuistego i począł niszczyć na skraju obozu. I wołał lud do Mojżesza, i modlił się Mojżesz do wiekuistego, i zgasł ogień.
I nadano miejscowości tej miano Tawera, ponieważ płonął w pośród nich ogień wiekuistego. Pospólstwo zaś, które było między nimi, zaczęło pożądać pożądliwością. Zaczęli też znowu płakać i synowie Izraela, mówiąc: któż nakarmi nas mięsem? Wspominamy sobie rybę, którąśmy jadali w Micraim darmo, arbuzy i dynie, i łuczek, i cebulę, i czosnek. A teraz dusza nasza zawiędła, nie ma nic, tylko na tę mannę oczy nasze. Manna zaś jako ziarno koriandrowe była, a wejrzenie jej niby wejrzenie perły. Rozchodził się lud, a zbierał ją i mełł w żarnach, albo tłukł w stępie, a warzył w kotle, albo robił z niej pierogi. Był zaś smak jej jako smak łakoci na oliwie. A gdy padała rosa na obóz w nocy, spadała też manna z nią. I słyszał Mojżesz, jak lud płacze po domach swych, każdy u wejścia namiotu swego. I wspłonął gniew wiekuistego wielce, a i w oczach Mojżesza było to złe. I rzekł Mojżesz do wiekuistego: Czemużeś tak źle uczynił słudze twemu? Czemużem nie znalazł łaski w oczach twoich, żeś włożył brzemię całego ludu tego na mnie? A zalim ja począł ten cały lud, a zalim ja go zrodził, że powiadasz do mnie, zanieś go na łonie twojem, jako nosi piastun niemowlę do ziemi, którąś zaprzysiągł ojcom jego. Skąd mi brać mięso, abym dał całemu temu ludowi? Bo płaczą nade mną, mówiąc, daj nam mięsa, abyśmy jedli. Nie mogę ja sam unieść całego ludu tego, bo za ciężkim on dla mnie. A jeżeli już tak postępujesz ze mną, raczej mnie zabij, jeżelim znalazł łaskę w oczach twoich, abym nie widział nieszczęścia mojego. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: Zbierz mi siedemdziesięciu mężów ze starszyzny Izraela, których znasz, że są starszymi ludu i nadzorcami jego. A przywiedź ich przed przybytek zboru, a niechaj staną tam przy tobie.
A ja zstąpię i będę tam mówił z tobą i oddzielę z ducha, który jest na tobie, i złożę na nich, aby ponieśli z tobą brzemię ludu, a nie dźwigał ty sam. Ludowi zaś powiedz, przygotujcie się na jutro, a będziecie jedli mięso. Wszak płakaliście w uszy wiekuistego, mówiąc, któż nakarmi nas mięsem, bo lepiej nam było w Micraim. Przeto da wam wiekuisty mięsa i będziecie jedli. Nie jeden dzień jeść będziecie, ani dwa dni, ani pięć dni, ani dziesięć dni, ani dwadzieścia dni. Lecz z miesiąc czasu, póki nie wyjdzie przez nozdrza wasze, a stanie się wam obmierzłem, przeto żeście wzgardzili wiekuistym, który w, w pośród was, a płakali przed nim, mówiąc, na cóżeśmy wyszli z Micraim. I rzekł Mojżesz, sześćkroć sto tysięcy pieszych w ludzie, między którym przybywam. A ty powiadasz, dam im mięsa, że będą jadali cały miesiąc? Alboż się im owiec i wołów narżnie, aby im starczyło? Alboż wszystkie ryby morza zbierze się dla nich, aby dostało im? I rzekł wiekuisty do Mojżesza. A zali ręka wiekuistego za krótka? Oto zobaczysz, czy spełni ci się słowo moje, czy nie. I wyszedł Mojżesz i opowiedział ludowi słowa wiekuistego. Zebranych zaś siedemdziesięciu mężów ze starszyzny ludu postawił koło przybytku. I stąpił wiekuisty w obłoku i mówił z nim, i oddzielił z ducha, który na nim, i złożył na siedemdziesięciu mężach starszych. I stało się, że z zejściem na nich ducha prorokowali, a nie przestali. Pozostali zaś dwaj mężowie w obozie. Imię jednego Eldad, a imię drugiego Medad. Ale spoczął i na nich duch. Należeli bowiem do zapisanych, choć nie byli wyszli do przybytku, i prorokowali w obozie. I przybiegł pacholik i opowiedział Mojżeszowi i rzekł: Eldad i Medad prorokują w obozie.
Tedy odezwał się Jehoszua, syn Nuna, sługa Mojżesza od młodości swojej, i rzekł: Panie mój, Mojżeszu, powstrzymaj ich. I odpowiedział mu Mojżesz: Czyż zazdrosnym jesteś o mnie? Bodajby cały lud wiekuistego w proroków się zamienił, jeżeli złoży wiekuisty ducha swego na nich. I wrócił Mojżesz do obozu, on i starsi Izraela. I zerwał się wiatr od wiekuistego i naniósł przepiórek od morza i rzucił je na obóz na dzień drogi z jednej i na dzień drogi z drugiej strony, wokoło obozu, a na dwa łokcie nad ziemię. I zabrał się lud cały ów dzień i całą noc i cały dzień następny, by zbierać przepiórki. Najostatniejszy zebrał dziesięć homerów i rozłożyli je sobie pokładami wokoło obozu. Mięso jeszcze było w zębach ich, jeszcze zżute nie zostało, gdy gniew wiekuistego wspłonął na lud i poraził wiekuisty lud klęską bardzo wielką. I nadano miejscowości tej miano Kibrot Hatawa, gdyż tam pochowano ludzi pożądliwych. Z Kibrot Hataawy ruszył lud do Hacerotu i zostawał w Hacerocie. I rozprawiała Miriam wraz z Aaronem o Mojżeszu z powodu żony Kuszytanki, którą pojął, gdyż żonę Kuszytankę był pojął. I rzekli: Alboż tylko z Mojżeszem mówił wiekuisty? Wszak mówił on i z nami. I usłyszał to wiekuisty. A Mojżesz jako człowiek był skromnym bardzo, bardziej niż który człowiek na ziemi. I rzekł wiekuisty nagle do Mojżesza i do Arona i do Miriam: Wyjdźcie wy troje do przybytku zboru. I wyszli we troje. I zstąpił wiekuisty w słupie obłocznym i stanął u wejścia przybytku i zawołał: Aaron i Miriam. I wyszli oboje. I rzekł: Posłuchajcie słów moich. Jeżeli kto u was prorokiem wiekuistego, ja w widzeniu mu się objawiam, za pośrednictwem snu przemawiam do niego. Nie tak sługa mój Mojżesz, w całym domu moim uwierzytelniony on. Z ust do ust przemawiam do niego, a jawnie i nie w zagadkach, a obraz wiekuistego widzi. Jakże nie obawialiście się rozprawiać o słudze moim Mojżeszu?
I wspłonął gniew wiekuistego na nich i odszedł. A zaledwie ustąpił obłok z nad przybytku, a oto pokryła się Miriam trądem, jakby śniegiem. I zwrócił się Aaron ku Miriam, a oto trędowata. I rzekł Aaron do Mojżesza: proszę, panie mój, nie chciej poczytywać nam za grzech, żeśmy się otumanili, żeśmy zgrzeszyli. Niechajże nie będzie ona jak ów płód martwy, któremu przy wyjściu z łona matki już odgniła połowa ciała. I zawołał Mojżesz do wiekuistego i rzekł: O Boże, uzdrówże ją! I rzekł wiekuisty do Mojżesza: gdyby ojciec splunął jej w twarz, czyżby się nie rumieniła siedem dni? Zamkniętą niechaj będzie przez siedem dni poza obozem, a następnie niechaj wróci. I zamkniętą została Miriam poza obozem przez siedem dni. Lud zaś nie wyruszył, póki nie wróciła Miriam. Poczem wyruszył lud z Hacerotu i stanął obozem w puszczy Paran.